Witam Was. Znajdujemy się dzisiaj na polu kapusty pekińskiej. To jest kapusta przeznaczona na długie przechowywanie do wiosny. Ona będzie przechowywana w tych komorach, które tam widzicie za mną. Na tej plantacji w tym sezonie występowało wiele problemów, między innymi problem ze śmietką na początku. Później w zadoleniach, gdzie zbierała się woda, okazało się, że jest to również potężny problem. Problem wynika na pewno z tego, że zalegała tu woda i o, i o, jak widzimy, mamy problem z kiłą kapusty. Jest połowa listopada, tak naprawdę ona już powinna być powoli wycinana, e, aczkolwiek tutaj producent czeka, aż ona jeszcze trochę zdąży sobie podorastać. Hmm, jaki jest sekret tego długiego przechowywania gdzieś tam do maja? No, z, wynika to z takiego wieloetapowego przygotowania tego produktu. Czyli musimy najpierw zadbać o te komory przechowalnicze, które widzimy z tyłu, czyli musimy je porządnie zdezynfekować i tak samo skrzynie, w których będą te kapusty przechowywane. Kiedyś używano tutaj podchlorynu, teraz producent tu zamgławia po prostu skrzynię, wstawia do palety i wszystko w, i komora, i skrzynia jednocześnie jest dezynfekowana przy pomocy zamgławiacza specjalnym przystosowanym do tego środkiem. Później jest jeszcze stosowany produkt Polyversum, tam jest zamgławiana ta kapusta już w komorach, ale również jest wykonywany na tydzień, dwa tygodnie przed zbiorem zabieg jeszcze w polu. No i tutaj przygotowanie w trakcie sezonu wegetacji jest też bardzo istotne, dlatego na to zwracaliśmy już w poprzednich filmach, że kapusta pekińska musi być intensywnie dokarmiana wapniem i to musi być wapń, który jest łatwo i szybko przyswajalny, dlatego tutaj zalecaliśmy produkt CALBORON lub CALGREEN. No i tutaj jeszcze, żeby intensyfikować ten jej zielony kolor, stosowany był produkt GREENMIX, czyli taki produkt, który zawiera dużo magnezu i żelaza, żeby ona miała intensywny zielony kolor.